Hej, z tej strony Kapity i w dzisiejszym odcinku gramy sobie na nowej edycji cloudmc.pl i dzisiaj się poklepiemy. Mamy makro. Tak, makro. Jest dosyć zbilansowany do 11-12 CPS-ów. Czasami dochodzi do 13, ale okej. Dobra, ja tu napiszę zapraszam Warp. To jest mój kolega. Ja nagrywam, ziomuś. Dobra, napiszę do Olka, czy możemy się klepać. Pytam się, czy poklepiemy się na odcinek. Bo tutaj jest warp. Piszę. Okej, tepnę. I jakby ktoś chciał wiedzieć, Olek to mój brat cioteczny. Chociaż pewnie już każdy wie. No. Dobra, no tepam. No akceptuj. No dobra. Mam nadzieję, że nie zjadł koksa przed. Bo jak tak, to F. Dobra, i się klepiemy. Ja tak samo gapa. Bo po co od razu koksa? O, perełka. Dawaj, dawaj, zabić go.
Dawaj. Ja mu oddam itemy. Nawet z limitem mogę. Okej, on musiał koksa, ja sobie gapa zjem. I to nie jest zostawiane, że Olek był na serwerze. To jest naprawdę nieustawiane. Olek po prostu se grał. Nie kazałem mu, a Olek se wbił. Limit CPS. Super. O, ja koksa. Nie, koksa mówię. Dawaj. No nie, już ora. Nie, ora, no nie. Please, bez orania. Nawet tam był szkielet. Więc what? Czemu tu są moby? What the hell? No kurde. A, koksolia. No kurde, no please. Ale punkciki będą przynajmniej. O ile? O nie, już się zbugowało, że jest ta taka kreska do podgłaśniania. Dobra, szybkie sprawdzanie seta. Kurde. Dawaj. Dawaj, jak Olkowi coś padnie, bo miał seta na zmianę. Bo na maksie szybko pada set. Dawaj. Dedaj. Chcę punkty. No nie, zjadł. Dawaj, no proszę, proszę.
Kurde. No proszę, zdedaj. W ogóle czemu tam się respią creepery? Może admin troluje? I don't know. Nie, bez orania. Tak, na pewno admin troluje. Mi się daje zabić. Tak, na pewno admin troluje. O nie, bania mu padła. No cóż, bania mu padła. Bania. Napiszę, bania ci padła. Bania mu padła. Dlatego. Ale fajna klepa na odcinek. W ogóle jestem w topce. Na pewno. Na pewno jestem w topce. Najpierw go tepnę. TP accept. I ukośnik top. Nie pieniędzy, powrót. Nie. Topka, nie zabójstwo. A zabójstwo mam dwa, więc poczekajcie. Krzychu, TV, Hol. Dobra, nie widzę. A ogólnie to już było jego. Głowę sobie zostawię. Ale na pewno nas admin trollował, bo tyle mobów nie ma. Nie ma. Po prostu jest 10 i nie ruszają. Więc nice admin trolling. Tylko topkę chcę tą zobaczyć. Ukośnik top. Nie, nie, nie. Nie. Gdzie to było? Topka punktów, o. Widzisz, bo tutaj jest 25, a ja mam 45. O, idealnie trafiłem. Jestem 15 w topce. A pierwsza osoba ma 600. Spoko. Fajnie, ale nice klepa.
Mega fajna była klepa, bo Olek wie, że się nie ucieka. Olek się zawsze klepie do końca. Pair. Dobra, ja sobie wszystko naprawiłem. Robimy na chwilę pauzy. Dobra, jestem i tutaj się będę pił, ale masz banie, bo nie ma ktoś. Tak, mam banie. Kurde. Dobra, ja idę Bo tutaj napisałem ja, jak można zauważyć. Ja sobie zjem kartę, żeby tamten nie widział. Serio? Nie pisało mi. Schowek. Dobieram limit. Relogam. Bo muszę relognąć, żeby nie mieć lagów. Bo ja tak mam. I tak, bo nie mówiłem, nagrywam na nowym telefonie, który jest wydajniejszy. No, tak, po prostu. Mam nadzieję, że audio nie szumi. A jak szumi, to where this sorry. To nie moja wina. Kurde. O, jest tu ten gość. Włączę sobie tylko makro. Dobra, i chodź, gościu. Chodź. Żeby mi na pewno nie wszedł poza linię. Tego chcę walnąć. Kurde. O, dobra. Aha. Aha. Wiem, że to jest Windows 10, ale ja mam dobre makro. Tylko to nie jest możliwe, że on ma taki odrzut. Co jest? Bug. Mam zbugowany. Zbugował się Cloud. Zbugował się. Zbugował się. Makro mi nie. Zbugował się Cloud. Aha. Nie mogłem w...
Ale gówno. Ale gównianie. Super. No po prostu super, super. No i jeden set się poszedł. A, jak mnie to wkurzyło. No F po prostu F. Kit gracz. To wywal, to wywal. To sobie zostawię mięso. Dobra, idę jeszcze raz na warp. I mam nadzieję, że się nie zbuguje. I mam nadzieję, że w tą stronę jest warp. No i się klikłem raz, a już się zbugowało. Z tym. Ale to było niefajne, bo nie mogłem zjeść jabłka. Ale fajnie. Ile mam teraz punktów? Tak w sumie? Nie widzę. No nie, 521, nawet nie jestem w top. On mi zabrał aż tyle? Seriously? I na samej górze jest typ. Idę do tego typa. Nie. Nie. Wiem. No jest. O, perła mnie wytypała tutaj. Ogólnie głowa mi się przyda. A punktów... O, dostałem 27, może nie 7, ale 26 punktów dostałem. Ale koks? No koks. Aż tyle punktów to ja się nie spodziewałem, ale... Nice? Very. Very, very nice. Moim zdaniem. Może nie koks, ale złote jabłko. I się dobiorę.
Był jeszcze jeden kilek w sumie. Ja myślę, że zaraz w sumie będziemy kończyć, bo prawie 16 minut nagrania. Wiem. Zrobimy giveaway. Jeden VIP na edycję będzie do wygrania dla subskrybentów, dla tych, co będą łapkowali, subowali. No i najważniejsze, muszą napisać komentarz ze swoim nickiem. I muszą podać swój nick na Discordzie, bo muszę się z nimi zgadać, bo trzeba być online na serwerze, gdy się kupuje rangę, tak jak premium case'y. Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Ja byłem Kapi yt. No i widzimy się w następnym odcinku.